Witajcie w poranku z vanlife'em, czyli takiej 10-minutowej serii, w której poruszamy tematy kamperowe, vanlife'owe. To jest taka idealna seria do posłuchania w czasie przygotowania się do śniadania, idealnie do przygotowania się do pracy. A dzisiaj opowiem na pytanie, dlaczego wybrałem C4 Grand Picasso jako bazę na mikrokampera. Dlaczego właściwie ten samochód? Numer 1 to ekonomia. Silnik, który tam się znajduje, to jest 1.6 HDI i on pali 5-6 litrów na 100 km. Nawet czasami udało mi się spaść do 4 litrów. Więc oczywiście bez roofboxa. Jak założyłem roofbox, to jest bardziej to 5-6 litrów. Dzięki temu mogę oszczędzać pieniądze, a jednocześnie podróżować w fajne miejsca. Jedną z rzeczy, na których mi bardzo zależało, to były właśnie mocowania na bagażnik dachowy, bo ja wiedziałem, że będę chciał zamocować taki wielki kufer na dachu, więc to musiało być must have. Kolejną bardzo ważną dla mnie rzeczą było otwierane okno w ten sposób, żebym w czasie poranków mógł się rozglądać na piękną naturę dookoła, a jednocześnie, żeby cała klapa była zamknięta. Tak samo jak pada deszcz, to mogę mieć lekko uchylone kamperowe okno. Kolejną rzeczą, którą korzystam codziennie, to jest zawieszenie pneumatyczne. Zobaczcie, mogę go podnieść do góry dzięki zawieszeniu pneumatycznemu i on teraz jedzie sobie do góry, do góry, do góry, powolutku. I zobaczcie, o ile może się podnieść. Czyli powiedzmy od momentu, kiedy jest tutaj, różnica, jaką może się podnieść zawieszenie, to jest kilkanaście centymetrów, może jakieś 20 centymetrów różnicy. Dzięki temu mogę sobie wypoziomować spanie, także kiedy chcę zaparkować na jakiejś nawet krzywiźnie, to ja mam w środku dalej prościutko. Sama klapa jest dużym plusem. Możemy się pod nią schronić, kiedy pada lekki deszcz. Kolejnym plusem są przyciemniane szyby. Teraz, kiedy ludzie przechodzą, już będą mnie mniej widzieć, więc jest więcej prywatności. Ale kolejną rzeczą, którą można zrobić, to wykorzystać zasłonki przeciwsłoneczne i zasłonić w ten sposób, zasłonić w ten sposób i zasłonić tutaj też. I to daje ekstra jeszcze osłonę przed słońcem i przed wzrokiem ludzi. Uwierzcie mi, kiedy na zewnątrz teraz ludzie będą przychodzić, to w tej części nie będą mnie widzieć. Oczywiście tylko w ciągu dnia. Na noc trzeba zasłonić je zupełnie tymi aluminiowymi zasłonkami przed światłem oraz przed zimnem z zewnątrz. Kolejną fabryczną rzeczą, którą lubię w tym samochodzie jako mikrokamper, to są tutaj te półeczki i kiedy rano sobie wstaję, robię sobie kawkę jakąś, to mogę wziąć kubeczek Postawić sobie, nawet jest wycięcie tutaj specjalne. Kolejną taką drobnostką to są miejsca na haki. Raz, dwa, trzy i tutaj czwarty. Oryginalnie, z tego co się orientuję, to są po to, żeby zamocować jakiś ładunek, kiedy używamy tego multivana jako dostawczaka. Ale że ja go używam jako kampera, w takim razie ja sobie zahaczyłem tylko bungee i mam tutaj światełka zamontowane. Czasem na tym wieszam ręczniki. Niektórzy montują tu przy suficie takie siatki, do których jeszcze tutaj wpychają rzeczy, ale dla mnie jest ważne, żeby mieć tę przestrzeń nad głową, która jest idealnie teraz, kiedy mam materac pod sobą. Kolejną bardzo ważną rzeczą było to, żeby mógł się normalnie położyć tutaj w tym mikrokamperku, żeby mógł się normalnie po prostu wyspać. I tutaj mam idealną sprawę, bo się mieszczę. Ja mam 1,75 m, a jak odsunę jeszcze ten fotel do przodu pasażera, to będę miał jeszcze tyle więcej miejsca i mogę się normalnie tutaj wyspać. Kolejną dużą zaletą jest duża ilość schowków. Zobaczcie, tu mamy jeden, raz, tu mamy drugi, tu mamy trzeci. Także możemy tutaj pochować wiele rzeczy. Jest jeszcze kilka ciekawych plusów, między innymi małe dodatkowe lusterko, żeby zobaczyć, co nasze dzieci robią z tyłu, albo czy po prostu nasze rzeczy tam się nie poprzestawiały. Za to bardzo nietypową rzeczą dla fabrycznych samochodów jest lodówka. Fabrycznie zrobiona lodówka, a raczej chłodziarka. Ale ona działa wtedy, kiedy działa klimatyzacja samochodowa, tak? Więc teraz, kiedy jest zima, no to ona nie działa, tak? Ale będzie działać w lato, kiedy jest sens. A już Wam ją pokażę. W manualnej wersji tutaj jest skrzynia biegów, drążek skrzyni biegów. A w automacie jest taki schowek i obecnie mam tutaj jakieś lekarstwa na przeziębienie, rachuneczki i tutaj się mieszczą na przykład kilka puszek na Coca-Colę i tutaj wszystko jest chłodzone w tym schowku i moim zdaniem to jest to bardzo fajna sprawa. Myślę, że w lato to będzie nieoceniony gadżet, który naprawdę będzie czymś fantastycznym. A, zapomniałem Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, która będzie bardzo przydatna w lato. Tu są standardowe nawiewy, ale oprócz tych standardowych nawiewów na tył są dodatkowe nawiewy. Tutaj mamy nawiewy, możemy je regulować góra-dół, możemy je zmniejszać, Zwiększać ich moc. I one są z jednej strony, z drugiej strony. Oczywiście dodatkowo są jeszcze na nogi pasażerów. I z ciekawych rzeczy, to z tego co się orientuję jeszcze w wersji wyższej niż mój samochód, takie nawiewy są też z tyłu tutaj. Dlatego, że ten samochód oryginalnie jest siedmioosobowy. To jest wersja Exclusive i w tej wersji Exclusive były dodatkowe rzeczy, takie jak przyciemniane szyby, jak to właśnie klapa otwierana. Czasami jest panoramiczny dach, tutaj cała może być szyba. Jest pierwszy rząd siedzeń, drugi rząd siedzeń i trzeci rząd siedzeń. Ale oczywiście te siedzenia w bagażniku, które są, no to one są raczej dla dzieci, dla dorosłego. Ale ja je usunąłem i w to miejsce zapakowałem inne rzeczy. Ale o przeróbkach, jakie dokonałem w tym samochodzie, opowiem Wam w innym odcinku. Kolejnym bardzo ważnym plusem to totalnie płaska podłoga. Tu jest brak tunelu środkowego. Co mam na myśli? Oprócz tutaj tego małego niezbędnika, to tutaj jest totalnie płaska podłoga. I kiedy wymontujemy te siedzenia z tyłu, możemy montować różne rzeczy. Dla mnie ważne jest jednak, żeby te dwa siedzenia z tyłu jeszcze zostały, żeby w takich momentach, kiedy potrzebuję przewieźć jeszcze kogoś oprócz mnie, to żebym mógł to zrobić. Dlatego nie wymontowałem wszystkich siedzeń, tylko zostawiłem dwa, czyli w sumie zostawiłem dwa przednie, dwa tylnie, a zaraz Wam pokażę jeszcze, jak to wygląda. Jak wspomniałem wcześniej, mam miejsce na dwóch pasażerów z tyłu jeszcze i tutaj jest o tyle wygodnie, że nie ma tej środkowej tutaj belki. Normalnie można sobie siąść, tutaj nie ma tej przeszkody, która zawsze mnie denerwowała w osobówkach. Bardzo dużym plusem jest to, że ten samochód mimo wszystko jest dość niski, nawet z bagażnikiem dachowym. I dzięki temu mieści się pod większością bramek wysokościowych. Kamperem bym już nie wjechał. I ostatnim takim plusem, który mi przychodzi do głowy, to jest taki komentarz, który dostałem od kolegi z pracy. On powiedział mi tak: You have the most lame car here. Najbardziej taki lamerski samochód. I dlaczego to jest pozytywne? Dlatego, że tego nikt nie ukradnie. To jest po prostu familijny samochód. I jeżeli ktoś zobaczy jeszcze, że jakiś typ w nim mieszka, no to co tam będzie do ukradzenia z niego? Samego samochodu nie ukradną, bo nie jest najdroższy. Odjechać nim nie ma sensu.
Wziąć coś wartościowego ze środka, no jak typ mieszka w samochodzie, no to co tam będzie do ukradzenia? To nie może być nic warte. I dzięki temu, no, czuję się bezpiecznie. <laughs> Naprawdę. To są takie małe rzeczy. Na pewno zastanawiacie się, ile kosztował mi ten samochód. Ok, to trzeba rozgraniczyć, bo kupiłem go za niewielką kwotę, bo 800 funtów, ale takie samochody stały koło 2000 plus minus. Były za 1500, ale były w różnym stanie. Ten nie był od handlarzy, nie był bity i wystawiła go jakoś po prostu prywatna osoba, dlatego że ja polowałem na te samochody, już wiedziałem, ile mniej więcej kosztują, w jakim są mniej więcej stanie. Pojechałem do Gloucester pociągiem, mówię, zaraz chyba 3 godziny po wystawieniu tego ogłoszenia byłem, odebrałem samochód. Wszystko było w porządku i tylko skrzynia biegów wydawała się, że ta sprzęgło będzie niedługo do wymiany. Ile może kosztować wymiana sprzęgła? Znajoma wymieniała niedawno, zapłaciła dosłownie 3 stówki, coś takiego. Mówię, dobra, kurde, dorzucę te 3 stówki i będzie gites. Więc kupiłem ten samochód i okazało się, że do wymiany jest właśnie sprzęgło. I w angielskim warsztacie powiedzieli mi 2000 funtów <laughs> za wymianę tego sprzęgła. Na szczęście znalazłem polski warsztat, który zrobił to dla mnie za niecałe 9 stówek. Do tego jeszcze po krótkim czasie musiałem wymienić poduszki powietrzne z tyłu. No i niedawno wymieniłem kompresor, dosłownie tydzień temu, ale sam go wymieniłem. I totalny ten koszt to w przybliżeniu jakieś 2200 funtów za wszystko. Więc samochód z przebiegiem 100 tysięcy mil, jak go kupiłem, miał 97 dokładnie tysięcy mil. W stanie bardzo dobrym, nie pordzewiałem, przegląd przeszedł ostatnio bez żadnego problemu. Oczywiście Citroeny mają swoje humory i czasami wyskoczy jakiś błąd, ale znika po chwili. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z niego i no tak jak mówię, no spala groszowe kwoty. Jedyne, co mnie wkurza, to półautomatyczna skrzynia biegów. I jakbyście chcieli kupować taki samochód, to proponuję Wam albo manuala, albo elektroniczną skrzynię biegów, też takie występowały, które są ponoć dużo lepsze. Tej trzeba pomagać, są manetki tutaj. I niektórzy śmieją, po co w takim samochodzie tutaj manetki do zmiany biegów pod kierownicą? A dlatego, że trzeba podpowiadać mu czasami, na jakim biegu ma jechać. On sobie zmieni, zazwyczaj dobrze zmienia, ale czasami trzeba wyprzedzić jakąś sytuację, tak? Widzę, że jadę z górki, zredukuję o jeden bieg.
I ta półautomat z tymi manetkami już sobie radzi całkiem fajnie i to mi się podoba w nim. Do tego bardzo fajnie jest audio, bo ten samochód jest wygłuszony, wyciszony. I o tym jeszcze Wam nie powiedziałem, a to jest bardzo ważna rzecz.
Ten samochód jest oizolowany i to naprawdę mocno. Naprawdę kilka centymetrów izolacji.
W moich poprzednich kamperach było dość głośno. W dziadku nie dało się rozmawiać między pasażerami, bo taki głośny był. W Masterze, moim pierwszym kamperze, było już lepiej, ale jak chciałem nagrać jakiś kamerą w czasie jazdy, no to tutaj już był problematycznie. Bez mikrofonu nie ruszysz. W tym mogę nagrywać bez mikrofonu i ten dźwięk jest całkiem słyszalny, więc naprawdę fajnie. Ale jeżeli chodzi o izolację, to jest około 1,5 centymetra izolacji takiej filcem, czymś takim i to naprawdę robi robotę. Ja tego samochodu praktycznie nie oizolowałem nigdzie, bo on już jest oizolowany tym materiałem. Jedynym miejscem, gdzie oizolowałem, to był klapa bagażnika. Tam dodałem dodatkową izolację, bo kiedy spałem i było dość mroźno na zewnątrz, to po prostu było zimno w stópki i wręcz klapa była od środka zroszona od kondensacji. Więc po tym, jak dodałem tą izolację, poprawiło się, ale jeszcze można byłoby dodać tam. Ten samochodzik ma być taką wersją na teraz. Nie chcę pakować tutaj nie wiadomo ile pieniędzy w niego. Dlatego cieszę się, że ten samochód jest fabrycznie przystosowany prawie do po prostu vanlife'owania. Przyciemniane szyby, dobra izolacja, pneumatyczne zawieszenie, można bagażnik dachowy zamontować, te roletki przeciwsłoneczne, no jest dużo takich fajnych rzeczy. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, to zapraszam Cię do vlogów, który pokazuje, jak na co dzień żyje się w takiej osobówce i tu możecie zobaczyć ten filmik. A tutaj za kilka dni pojawi się film z przeróbkami, jakie ja zrobiłem, żeby lepiej się mieszkało w tym kamperze na stałe, w mikrokamperze, osobówce. Do zobaczenia od poniedziałku do piątku w takich krótkich filmach.